Oddział Wolsztyński Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków działa od czterech miesięcy. Ruszył równolegle z działalnością ogólnopolską towarzystwa. Pierwsze spotkania z przedstawicielami O T O P-u odbyły się w wolsztyńskim L O. Dziś chcemy przedstawić relację z pierwszej wycieczki ornitologicznej zorganizowanej z myślą o mieszkańcach naszego miasta. Wyprawę nad Jezioro Wolsztyńskie w dniu ósmego sierpnia rozpoczęliśmy o godzinie dziewiętnastej. Późna pora wytłumaczona była niesamowitymi upałami panującymi za dnia. Ptaki, podobnie jak ludzie, chowają się wtedy w cieniu. Chcieliśmy pokazać ptaki, które gniazdują na tym jeziorze, a okres sprzyja temu, gdyż stare osobniki wodzą swe młode. Prócz pokazywania ptaków, staraliśmy się przedstawić różne ciekawe ich zwyczaje. Wystarczy przyglądnąć się nam i po gestykulacji można wywnioskować, że mówiliśmy właśnie o tym. Podczas naszego spaceru musieliśmy interweniować. W środku parku swe namioty rozbili młodzi turyści. Skutecznie przekonaliśmy ich do opuszczenia tego terenu.
Trasa prowadziła począwszy od Domu Kultury przez nasz park, tereny wypoczynkowe w Karpicku, lasy na północ od Wolsztyna, łąki na wschodnim brzegu, do zadrzewień Parku Bohaterów Bielnika. A oto przykład bezmyślnej dewastacji. Jeden z prywatnych właścicieli w Karpicku, chcąc poszerzyć przestrzeń dla samochodów, poszerzył wał, na którym one stały, doprowadzając do takiego właśnie stanu. Przybyliśmy również nad mały wolsztyński rezerwat. Nazwa oczywiście umowna, jest to bowiem teren chroniony ptactwa lęgowego, ustanowiony jeszcze przez pana Wosia. Gniazdują tam rzadkie gatunki ptaków, takie jak rybitwy czarne i zwyczajne, wiele gatunków kaczek, perkozy i kurki wodne. Ptaki te nie miały spokoju w wysiadywaniu jajek na gniazdach. Ludzie wpływali w lęgowiska i byli atakowani przez broniące się ptaki. Inne, niepokojone, opuszczały gniazda, przez co ginęły lęgi.
W wycieczce udział brało dziewięć osób. Wszyscy wracali zadowoleni. Zobaczyliśmy i usłyszeliśmy bardzo dużo. Do domów wracaliśmy już w ciemnościach. Zapraszamy na kolejną wycieczkę dookoła Jeziora Berzyńskiego dwudziestego drugiego sierpnia. Zbiórka o godzinie dziewiętnastej przed Domem Kultury.
No ten tłuszcz.